Witam was widzowie w kolejnym odcinku Prawdziwego Życia na moim kanale. Muszę zapytać taty, czy odda mi sto złotych za olej. Cześć tato, mam pytanie, czy mógłbyś mi oddać te sto złotych, które wydałem na olej?
Pewnie, synku, trzymaj.
Dziękuję tato. Na moje konto wskoczyło sto złotych. Dobrze, koniec tego dobrego. Muszę szykować się do pracy. Tato, ja już wychodzę do pracy. Trzymaj kciuki, żebym nic nie spieprzył.
Dobrze, synek, będę trzymać.
Dobrze widzowie, ja już wyszedłem z domu i będę kierować się w stronę pracy. Dojechałem już do Biedronki. Ło, jaka ciężka ta skrzynka. Zrobię tu timelapsa, bo to zajęcie jest bardzo nudne. Dobrze widzowie, widzimy się jak skończę zmianę. Skończyłem zmianę ale oraz zarobiłem sto złotych. Ale przypomniało mi się, że wczoraj zapraszał mnie mój kolega z studiów, dlatego do niego wpadniemy. Dojechałem do jego domu, zobaczymy jak się ma. Kurde, gdzie on jest? Wszedłem tak bez pukania. Osiema Damian.
Siema.
Dawaj gramy na P S-ie.
Kurde, znów przegrałem. Pijemy coś?
Dawaj kakao, bo jestem samochodem. Dobre, żeś to kakao zrobił.
A dzięki, dzięki.
Gdzie masz toalet? W trakcie kiedy Mikołaj się załatwia, zapraszam was do zostawienia subę oraz dołączenia na mojego Discorda. Dzięki za gościny Damian, ja się będę zbierać. Coś spod silnika zaczęło stukać, muszę się zatrzymać. Zadzwoniłem po lawetę, bo samochód nie chce odpalać, czekam na tatę, żeby mógł mnie odebrać stąd.
Dostałem informację, że samochód będzie gotowy za dwa odcinki i że tata pokryje koszty naprawy. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, widzimy się w kolejnym.